Moi drodzy, przed wami Rafał Trzaskowski.
Rafał, Rafał.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że jestem w Szczecinku po raz kolejny. Drodzy Państwo, przypomina mi się rok 2020, dlatego że pogoda dopisuje, wreszcie możemy być wśród Was. No i bardzo się cieszę, że właśnie tutaj w Szczecinku mogę być wśród Was. Dziękuję Wam bardzo za liczne przybycie, dziękuję oczywiście za te wszystkie słowa, które padły z tej sceny. Jestem naprawdę przekonany, że jeżeli będziemy mieli taką energię jak tutaj, to wygramy te wybory, drodzy Państwo. Dziękuję bardzo. Chciałem serdecznie podziękować. Chciałem podziękować serdecznie. Cześć chłopaki. Chciałem serdecznie podziękować panu burmistrzowi. Ja jestem, drodzy Państwo, jednak większym optymistą. Rzeczywiście czasy są bardzo nieprzewidywalne, ale jeżeli ma się plan, jeżeli ma się w sobie wewnętrzny spokój, to jestem przekonany, że możemy przez te spienione fale przejść suchą nogą. Właśnie dlatego, że wykonaliśmy bardzo ciężką robotę. I dzisiaj nie trzeba straszyć, dzisiaj nie trzeba mówić o niepewności, tylko trzeba mieć plan. Właśnie czym bardziej ten świat staje się zwariowany, czym bardziej ten świat staje się nieprzewidywalny, tym bardziej potrzebujemy spokoju, tym bardziej potrzebujemy zaufania, tym bardziej potrzebujemy po prostu racjonalnego myślenia i zdrowego rozsądku. I to Państwu proponuję. Proponuję Państwu jasny plan, jeżeli chodzi o wzmocnienie bezpieczeństwa Polski. Ten plan jest oparty na trzech bardzo prostych filarach. Pierwszy filar to oczywiście musimy wykonać pracę sami, a mianowicie musimy wzmacniać naszą armię, doprowadzić do tego, że nasza polska armia będzie nie tylko największą armią europejską Sojuszu Północnoatlantyckiego, może poza armią turecką, ale że będzie również armią nowoczesną. I wszyscy obserwują dzisiaj to, co Polska robi. I druga kwestia to oczywiście wzmocnienie naszej granicy, tak żeby nasza granica wschodnia, granica Sojuszu Północnoatlantyckiego, granica Unii Europejskiej była najbezpieczniejszą granicą w Europie, a może nawet na świecie, drodzy Państwo. To jest ten pierwszy punkt programu. To, co sami musimy zrobić i oczywiście, gdzie musimy budować zgodę ponad podziałami. Ja za chwilę do tego wrócę. Drugi punkt, bardzo prosty, jak najmocniejszy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi.
Nie wiem, czy widzieliście te obrazki z Białego Domu, kiedy prezydent Trump rozmawiał z prezydentem Zełenskim. Towarzyszyły nam na pewno emocje, dlatego że było to spektakularne, mówiąc delikatnie. Ale wtedy prezydent Trump powiedział jedną bardzo ważną rzecz. Powiedział o tym, że Ukraina nie ma mocnych kart. My oczywiście możemy się zastanawiać nad tego typu podejściem do polityki, dlatego że zawsze staliśmy na stanowisku, że trzeba przede wszystkim, jeżeli w ogóle, to presję, pełną presję wywierać na agresorze, a nie na ofierze agresji. I warto, żeby wiedzieć, kto rozpoczął tę wojnę i głośno o tym mówić, że tę wojnę rozpoczął Putin, a nie kto inny. Ale ponieważ jest potrzebne dzisiaj racjonalne myślenie, skoro Amerykanie mówią o tym, że ktoś powinien mieć mocne karty, no to właśnie my mamy bardzo mocne karty. Chyba pierwszy raz w historii mamy tak mocne karty, dlatego że mamy bardzo silną armię, wydajemy prawie 5% PKB na naszą obronność, mamy coraz silniejszą granicę. I powiem wam, że właśnie widziałem wpis ambasadora Stanów Zjednoczonych, który mówi jasno, ambasadora w Polsce, który jasno mówi, że bardzo dobrze, że ten projekt, chwali go, uznaje, że jest szansa, że będzie to projekt europejski. Tak mówią Amerykanie, więc Amerykanie to widzą, że mamy silne karty, również jeżeli chodzi o wzmocnienie naszej granicy. I ten sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest niebywale istotny, dlatego że Amerykanie dzisiaj są gwarantem bezpieczeństwa. I musimy być pewni, że z Amerykanami będziemy mieli dobre relacje i że będziemy ich przekonywać do tego, że muszą być zaangażowani w Europie, że nie mogą dopuścić do tego, żeby Putin wygrał tę wojnę albo nawet mógł sprzedać koniec tej wojny jako swoje bezpieczeństwo, bo wtedy naruszy nasz fank bezpieczeństwo i Europy, i bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych, ten, który doprowadzi do tego, że Putin będzie mógł się chełpić tym ewentualnym zwycięstwem. Jestem przekonany, że do tego nie dojdzie. My zrobimy wszystko, żeby do tego nie dopuścić. Ale musimy Amerykanom tłumaczyć, że tego typu scenariusz naruszyłby również ich bezpieczeństwo. Ale trzecia część, trzeci filar, drodzy Państwo, to jest kwestia wzmacniania Unii Europejskiej. Przekonywania naszych partnerów do tego, żeby Unia Europejska wzięła odpowiedzialność, pełną odpowiedzialność za nasze wspólne bezpieczeństwo. I to się już dzieje. I chciałbym, żebyście Państwo się na chwilę tutaj zatrzymali, dlatego że dzisiaj każdy z nas, kto myśli racjonalnie i widzi, jak ten świat się zmienia, musi chyba dojść do logicznej konstatacji, że potrzebne nam są i Stany Zjednoczone, i Unia Europejska, i jedno, i drugie. I że nie ma dzisiaj żadnego zagrożenia ze strony Unii Europejskiej, zagrożenie jest ze strony Rosji. Każdy z nas to wie.
Ja zawsze powtarzam, że musimy trzymać Amerykanów jak najbliżej, trzymać Europejczyków w pełnej gotowości, po to, żeby Rosjan trzymać za gardło. Potrzebujemy i jednego, i drugiego. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to nie rozumie podstawowej racji stanu. W tej sprawie wszyscy powinniśmy mówić jednym głosem. I tu się zaczyna problem. Ja na chwilę wrócę do granicy. Co się ostatnio stało? Ostatnio udało nam się, dzięki naprawdę wielu, wielu staraniom, żeby granica wschodnia, Tarcza Wschód, została uznana za projekt europejski. Żeby Unia Europejska jasno powiedziała, że zagrożenie jest ze strony Rosji. Przecież jeszcze niektórzy kilka lat temu nie chcieli tego powiedzieć. Że musimy wydawać znacznie więcej pieniędzy na zbrojenia, że Polska miała rację. Że Polska miała rację i a propos Rosji, i a propos tego, że Niemcy robili błąd, kiedy uzależniali się energetycznie od Moskwy, że Europa robiła błąd, kiedy planowała swoją politykę migracyjną. To wszystko nam się udało, bo dzisiaj Europa mówi naszym głosem. To jest nasze wielkie zwycięstwo. I ja nie rozumiem, jak PiS może atakować tego typu rozwiązania. Oni mówią, że dzisiaj my chcemy oddawać nasze bezpieczeństwo w ręce Brukseli. Przecież my dzisiaj jesteśmy najmocniejszą armią w Europie Europejską. Przecież to my dzisiaj spełniamy rolę przywódcą w Unii. To jest w naszym interesie. Nie jestem w stanie zrozumieć, jak można kontestować to i poddawać znak zapytania to, że granica wschodnia powinna być naszym wspólnym europejskim projektem. Przecież to nas chroni. Jeżeli my mówimy, zabezpieczenie granicy jest projektem europejskim, to my wtedy mamy najsilniejsze karty, żeby powiedzieć i dlatego nasza armia, nasze wojsko musi być w Polsce, żeby tej granicy pilnować, bo w ten sposób spełniamy część naszej odpowiedzialności w Europie, najważniejszą. Jak można tego nie rozumieć? Jak można poddawać to znak zapytania? Stawiać tutaj znak zapytania. W czwartek Sejm przegłosował ustawę, dzięki której możliwe będzie zawieszanie prawa azylu, po to, żeby nie dopuszczać do zorganizowanych grup, które atakują naszą granicę. I uwaga, ta ustawa mówi o rozwiązaniach humanitarnych. Ona jasno mówi, że jeżeli Straż Graniczna będzie wiedziała, że ktoś na przykład ucieka przed reżimem Łukaszenki, że jego życie jest zagrożone, to wtedy taka osoba będzie mogła być potraktowana inaczej. Jeżeli dziecko znajdzie się na granicy, może być potraktowane inaczej. Więc tam są zapisy humanitarne, ale sama ustawa jest potrzebna do tego, żeby jasno zabezpieczyć naszą granicę i żeby nie dopuścić do tego, żeby Putin razem z Łukaszenką próbował nas destabilizować, sprowadzając na te granice zorganizowane grupy, które próbują przedrzeć się do Europy. Cóż bardziej sensownego?
Ja nie rozumiem, dlaczego prezydent Andrzej Duda przez 4 dni jeszcze tej ustawy nie podpisał. Ja apeluję do pana prezydenta, to nie jest czas na naukę, trzeba jak najszybciej tę ustawę podpisać. Ale jest sprawa jeszcze ważniejsza. Dlatego, że jeżeli ja dzisiaj słyszę, że ten, kto chce wzmacniać relacje z Unią Europejską, ten zagraża przyszłości Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo tak mówią moi konkurenci, to znaczy, że nic nie rozumie. Zupełnie nic nie rozumie. Dlatego, że właśnie trzeba, tak jak powiedziałem na samym wstępie, robić jedno i drugie. I można wzmacniać NATO i równolegle wzmacniać Unię Europejską. Każdy, kto myśli logicznie, będzie w ten sposób robił. Ale zgadzam się, że gwarancje, które płyną z NATO, tak zwany artykuł 5, który mówi o tym, że jeżeli jakiekolwiek państwo NATO jest zaatakowane, to wszyscy inni przyjdą temu państwu z pomocą. Że on jest święty. Ten artykuł jest święty. I ja słyszę, jak Karol Nawrocki mówi, że on musi się zastanowić nad tym, czy polskie wojsko powinno przyjść z pomocą temu, kto zostanie zaatakowany. Przecież jak można tak mówić? Przecież to poddaje pod znak zapytania i pod wątpliwość to, czy jeżeli ktoś zaatakuje nas, to czy wtedy nasi sojusznicy przyjdą nam z pomocą. Przecież to jest podkopywanie fundamentów naszego bezpieczeństwa. Ja nie chcę zakładać, że mój konkurent działa przeciwko interesowi Polski. Ja po prostu zakładam, że on do końca nie wie, o czym mówi. Ale lepiej w takiej sytuacji, ale dużo lepiej, chyba się wszyscy ze mną zgodzicie, że dużo lepiej w takiej sytuacji jest powiedzieć: nie uważam nic, niż podważać nasze bezpieczeństwo. I to jest właśnie ten moment, kiedy trzeba jasno powiedzieć, nie ma dzisiaj ani czasu, ani momentu na gierki polityczne. Dzisiaj w sprawach bezpieczeństwa musimy wszyscy mówić jednym głosem. Dzisiaj musimy być zjednoczeni w tej sprawie. My się o wszystko, drodzy Państwo, potrafimy pokłócić. Politycy się o wszystko potrafią pokłócić. Tych sporów jest naprawdę bardzo dużo w każdej sprawie, ale w sprawie bezpieczeństwa powinniśmy mówić jednym głosem i to się udawało przez dziesięciolecia od prezydenta Wałęsy do prezydenta Dudy się to udawało. Prezydent Duda potrafił mówić jednym głosem i czasami potrafi mówić jednym głosem w sprawach bezpieczeństwa z premierem Tuskiem. Ja to powtarzam, ale powtórzę to jeszcze raz. Obyśmy nie zatęsknili za prezydentem Andrzejem Dudą, drodzy Państwo.
I dlatego nie jestem w stanie zrozumieć, jak można atakować nas za to, że udało nam się uznać Tarczę Wschód za projekt europejski, że udało nam się Europejczykom wytłumaczyć, że muszą wydawać więcej pieniędzy na obronność. I jak można tego nie rozumieć? Nie jestem w stanie zrozumieć, jak można pod wątpliwość poddawać najważniejsze zapisy Traktatu Północnoatlantyckiego. Nie rozumiem, jak można natychmiast nie podpisać ustawy, która zawiesza kwestię azylu. To jest dzisiaj najważniejsze i widzę, że pan też to rozumie. Pozdrawiam! O to właśnie chodzi. Nawet panowie to rozumieją. Ale drodzy państwo, właśnie o to chodzi, że pan, który był bardzo zdenerwowany i pokazywał środkowy palec, nawet on dzisiaj to rozumie. Dziękujemy panu. O to właśnie chodzi, bije brawo. Zobaczcie państwo. Czyli da się wszystkich przekonać, że bezpieczeństwo powinno być rozumiane ponad podziałami. Właśnie po to jeździmy po Polsce, po to jeżdżę po Polsce, żeby z wami rozmawiać i tłumaczyć rzeczy najprostsze. Że musimy sami musimy inwestować w bezpieczeństwo, że musimy mieć relacje z Amerykanami i musimy mieć relacje z Unią Europejską, bo nie stamtąd płynie dla nas zagrożenie. I właśnie o to chodzi. I też tutaj w Szczecinku mamy jasny dowód na to, że nawet jeżeli towarzyszą nam emocje, to że jeżeli ma się plan, to jesteśmy w stanie te emocje okiełznać. A ja mam plan i obiecuję wam, że to, co najważniejsze, Polska jest i będzie bezpieczna, jeżeli wybierzemy mądrze. I czym bardziej świat zwariowany, czym mniej racjonalnego podejścia do polityki na świecie, tym więcej racjonalnego podejścia potrzebujemy właśnie w Polsce. Tym więcej potrzebujemy polityków, którzy nie uważają nic, tylko uważają bardzo dużo i mają konkretny plan i konkretne odpowiedzi na to, co dzisiaj jest najważniejszym naszym wyzwaniem, czyli bezpieczeństwo. I właśnie w tej sprawie niepotrzebny nam jest kolejny konflikt pomiędzy rządem a prezydentem. My się możemy różnić w wielu sprawach. Ja wam obiecuję, że jeżeli rząd będzie działał za wolno, jeżeli nie będzie wcielał swoich zobowiązań, jeżeli będzie za wolno rozliczał, jeżeli nie zajmie się na poważnie kwestią praw kobiet, to ja się tym wszystkim zajmę i złożę swoje własne projekty ustawodawcze.
Dosyć już czekania, trzeba przyspieszyć. Ale w sprawie bezpieczeństwa niepotrzebny nam jest konflikt. Potrzebni nam są ludzie, którzy rozumieją, że to jest najważniejsze. Dosyć już gierek. Dosyć już gierek politycznych, które mogą na szwank narazić nasze bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o ustawę, która ogranicza azyl i która zabezpiecza naszą granicę, jeżeli chodzi o zabezpieczenie naszej granicy wschodniej i uznanie jej za projekt europejski, jeżeli chodzi o przyjęcie europejskich planów, które doprowadzą do tego, że Europa będzie coraz silniejsza, że nasi partnerzy będą na serio inwestować w bezpieczeństwo. I co najważniejsze, jeżeli chodzi o gwarancje, które wynikają z Sojuszu Północnoatlantyckiego, gwarancje jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, musimy mieć polityków, musimy mieć prezydenta, który to rozumie, który nigdy tego nie będzie poddawał w wątpliwość. Prezydenta, który jest doświadczony, który jest wiarygodny, który wie, co mówi, drodzy Państwo. To się wydaje takie oczywiste. Chodźcie, chłopaki, chodźcie tu. Ja tu chłopaki krzyczą, brawo, Polska naprzód. Ja tu mam fanów, chodźcie. Uwaga, to co? Jeszcze raz? Cała Polska naprzód?
Cała Polska naprzód!
Brawo! Dziękuję wam bardzo. Nie mogłem tego nie zrobić, bo jak mam takich fanów tutaj w pierwszej linii, no to trzeba te głosy wykorzystać. Nawet jak mi głos trochę siądzie, to chłopaki pomogą, tak? Super. Dziękuję wam bardzo, dziękuję! Cała Polska naprzód!
Rafał Trzaskowski!